Witam, witam, o zdrowie pytam. A to jest materiał o programie Anki, czyli najlepszym programie do nauki czegokolwiek, myślę. Na czym opiera się ten program? Jest to program typu Spaced Repetition, czyli tłumacząc to niezgrabnie na polski, powtarzanie rozłożone w czasie. Polega to na tym, że program zapytuje Was o daną informację w jakimś przedziale czasowym, przewidując lepiej lub gorzej, kiedy jesteście na skraju zapomnienia tej informacji. Tak? Czyli tuż przed tym, jak ta informacja ma Wam wylecieć z głowy, ten program będzie Wam przypominał o niej w sposób taki, że będzie Wam zadawał pytanie na tę określoną odpowiedź. A jak on to przewiduje? To się wiąże z krzywymi zapominania Ebbinghausa. To był taki koleś, który badał, kiedy chciał zbadać, kiedy ludzie zapominają daną informację. I oczywiście to jest kontrowersyjne badanie, bo to, co oni tam zapamiętywali, to były ciągi losowych liczb, także nie była to, jak w naszym przypadku na tym kanale Nauka Języka, gdzie mamy do czynienia z znaczącymi informacjami. Natomiast meritum jest takie, że po prostu ten program działa, tak? Czyli może ten algorytm pamiętania i zapominania, którego on używa, nie musi on być do końca zgodny z rzeczywistością, natomiast jest wystarczająco zgodny z rzeczywistością. I na czym opiera się korzystanie z Anki? Tak jak macie analogowe fiszki, jak nie wiecie, co to fiszka, to teraz Wam mówię, czyli takie małe karteczki, gdzie z jednej strony macie, i zakładamy, że się uczycie języków obcych, to z jednej strony macie słowo po angielskiego się uczycie, to macie słowo po angielsku, z drugiej strony macie tłumaczenie tego słowa po polsku. To widzicie słowo po angielsku, macie podać jego tłumaczenie na polski, sprawdzacie z drugiej strony, odwracacie kartkę. Jeśli mieliście rację, odkładacie fiszkę na stos fiszek, które znacie, a jeśli nie znaliście tego tłumaczenia, no to odkładacie na stos do powtórzenia. I oczywiście można to robić na odwrót, czyli widzicie słowo po polsku i musicie podać jego ekwiwalent po angielsku. Z tym, że jak używamy fiszek analogowych, jesteśmy ograniczeni do formy pisemnej i oczywiście, że są fiszki, gdzie są całe zdania, natomiast najpopularniejsza chyba opcja to jest, że są to pojedyncze słowa. Ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić sobie fiszki z całymi zdaniami, natomiast robienie fiszek ręcznie jest jeden pracochłonne, dwa, nie mamy możliwości formy audio. A Anki nam ten problem rozwiązuje. Rozwiązuje też inny problem, czyli to, co wspomniałem wcześniej. Program sam przewiduje, kiedy jaką fiszkę macie powtórzyć. Czyli jak macie tam pulę, będziecie się uczyć i robić fiszki analogowo, w końcu zatoniecie w tych fiszkach, będziecie ich mieli 1500, 100, 900 i będziecie się musieli zastanawiać, co potrzebuję powtórzyć, bo nawet jeśli coś zapamiętaliście, ale no już minął rok od tego momentu, jest szansa, że zapomnicie tego słowa, jeśli to nie jest słowo na maksa częste, czy przynajmniej średnio częste w języku, którego się uczycie. Jak w takim razie pobrać tę cudowną aplikację? No, tak jak widzicie w tle, wchodzicie na stronę, która się nazywa apps.ankiweb.net. Jeśli nie widzicie, to dodam jeszcze linki do opisu filmu, więc się nie bójcie. I klikacie download. W swej mądrości program ten, oparty na szlachetnej idei open source, wykryje w ogóle, jaki macie system na kompie i zaproponuje Wam pobranie. Ściągacie którąś z tych dwóch wersji, obojętnie którą, nie ma to znaczenia, jeśli pracujecie na takich podstawowych jego funkcjach i nawet na tych mniej podstawowych. Pobieracie. No i chyba nie będę tłumaczył w 2024 roku ludziom, jak zainstalować program. Po prostu go zainstalujcie. No i wygląda on tak. Także szata graficzna może niektórych nie urzekać, ale jeśli trafiliście na mój kanał, to jesteście porządnymi ludźmi i w ogóle was to nie interesuje, jak ten program wygląda, tylko jak działa. Jak go otworzycie, to powinno wam się pokazać coś takiego. Ewentualnie pokażę wam się jeszcze okno z profilami, jakie macie na waszym koncie Anki. Ja mam ich tyle po prostu, bo dla każdej grupy, którą uczę, mam osobny profil, natomiast wam pokaże się jeden, który się pewnie będzie nazywał użytkownik 1 albo user 1.
Ja wchodzę tutaj w moją demonstracyjną talię i ten komunikat, który był, to pojawia się tylko u mnie, bo instalowałem jakieś rozszerzenia. U Was tego nie będzie. I mamy tutaj pierwszą talię domyślną. Proponuję od razu zmienić jej nazwę. Dlaczego? Bo jak będziecie komuś chcieli przesłać swoją talię, na przykład będziecie się z kimś uczyć, bo będziecie się uczyć w jakimś tandemie, nie wiem, to będziecie mieć problem z eksportem plików z jakiegoś powodu. Dlatego zmieniamy nazwę. I chcemy dodać jakąś fiszkę. Jak dodać fiszkę w Anki? Wchodzicie w dodaj i to są rzeczy, które Wam się tutaj pokażą, oprócz Image Occlusion Enhanced, bo to jest znowu coś, co dodałem sobie w formie wtyczki do Anki. Ale to innym razem. Tutaj macie 5 typów podstawowych fiszki. Omówimy je po kolei. Znaczy nie po kolei, lukę omówimy później. Wchodzimy w podstawowy najpierw, no bo podstawowy to podstawowy. Podstawowa fiszka wygląda tak, że tutaj możecie napisać słowo po polsku, a tutaj po angielsku. Czy jakiegokolwiek języka się uczycie. Nie ma problemu. Generalnie ciekawostka, Anki to po japońsku znaczy pamiętać chyba. Także jest bardzo duża, duża społeczność osób, które się uczą japońskiego przy pomocy Anki. Jest bardzo dużo talii z fiszkami do nauki japońskiego. No i dodałem sobie taką fiszkę. Mogę ich dodać ile chcę do tej talii. I patrzcie, tu mi się pokazuje, ile mam fiszek. Wchodzę w ucz się teraz. I tak, pokazuje mi się słowo kot po polsku. No i wiem, że muszę podać angielski ekwiwalent. Pamiętam, że to jest cat. Naciskam Enter. Cat, miałem rację. I teraz, w zależności od tego, czy pamiętałem, czy nie pamiętałem, naciskam jedną z dwóch rzeczy. Przyciski łatwa i trudna ignorujemy. Kiedyś ktoś przeliczył, że jak używają tych dwóch przycisków, to tam algorytm się kaszani i gorzej zapamiętują. Nie wiem, usłyszałem i uwierzyłem po prostu. Więc i działa. Więc jeśli popełniamy błąd, naciskamy powtórz lub przycisk 1 na klawiaturze. A jeśli pamiętamy coś dobrze, to naciskamy dobra lub Enter. No to pamiętałem. I teraz pokazuje mi tę fiszkę jeszcze raz, bo każdą fiszkę nową pokażę Wam dwa razy, żebyście lepiej zapamiętali. I znów kot. No oczywiście, że cat.
Super. I na koniec, jak skończycie fiszki na cały dzień, my mieliśmy tylko jedną, więc to nie było poważne w ogóle. Pokażę Wam się taka plansza. Pokażę Wam się taka plansza i to znaczy, że skończyliście na dany dzień. Anki to jest program, na którym trzeba pracować codziennie, żeby to działało. Także bardziej niż jedna sesja, długa sesja powtarzania tygodniowo, to krótkie 5-10 minutowe sesje powtarzania codziennie. Więc to jest spoko, że po prostu ten program Was szantażuje psychicznie i jeśli nie zrobicie tego jednego dnia, to następnego dnia macie ogromne <laughs> zaległości. Bardzo polecam. Teraz powiedzmy, że chcę dodać inny typ fiszki, bo te, no po prostu załóżmy, że słabo zapamiętuję, jak tak mam. Mam opcję wpisywania odpowiedzi. I powiedzmy już, że nie chcę pojedynczego słowa, ale chcę całe zdanie. No to na przykład dodałem. O, i znów pojawia mi się, że jest jedna nowa fiszka. Sprawdzam. I teraz wyświetla mi się pasek, gdzie muszę napisać to. I załóżmy, że popełniłem błąd i program w swej mądrości pokaże mi, gdzie błąd popełniłem, co się nie znalazło i co powinno się było znaleźć. I zależnie od tego, czy błąd popełniłem, czy nie, naciskam powtórz lub przycisk numer 1, w sensie jedynkę na klawiaturze, lub dobra, lub enter. I znów jak skończycie, to pokażę Wam się taka plansza. Kolejny typ fiszki to podstawowy z odwrotną kartą. I niespodzianka, mam dwie nowe fiszki, ale czemu tak jest? A jest tak, bo pierwsza fiszka to będzie pies. I muszę powiedzieć dog, a druga będzie na odwrót, czyli jeśli chcecie się uczyć w dwie strony, ja osobiście nie widzę takiej potrzeby. Ja bym po prostu robił sobie fiszki, gdzie z przodu mam informację w języku, którego się uczę, a na drugiej stronie tłumaczenie, ale to jest temat na inne wideo. Ale załóżmy, że chcecie, proszę bardzo, macie fiszkę w dwie strony.
Kolejny typ fiszki to podstawowy z opcjonalną odwrotną kartą. Nigdy tego nie używałem. Pozostaje to Wam do odkrycia. Nie potrzebowałem tego nigdy, nawet tego nie sprawdzałem. A bardzo przydatnym typem fiszki jest luka. Luki używam przede wszystkim do nauki przyimków. Załóżmy, że nie mogę zapamiętać pukania do drzwi po angielsku, tak? I zamiast at używam jakichś, nie wiem, skąd wyciągniętych przyimków, że mówię on albo in, cokolwiek, więc chcę przećwiczyć przyimki same. Muszę, pospieszyłem się, zaznaczyć tenże przyimek i jeśli mam tylko jedną lukę, wystarczy inaczej. Załóżmy, że zapominam at i że zapominam the. To się, no może to się zdarzyć u niektórych ludzi. Więc zaznaczam te poszczególne słowa i klikam o ten tutaj przycisk. Powiększyłem, jakby ktoś nie widział. I wtedy ta fiszka wygląda o tak. I mam dwie luki, muszę odnieść się do tego i w myśli lub na głos powiedzieć, co tu powinno być, czego brakuje. No i załóżmy, że powiedziałem at the, super. Natomiast jest jeszcze jedna super opcja z luką. Zaznaczam to i nie klikam tego przycisku, ale ten, czy też ikonki. I wtedy może zauważyliście, że tu jest jedynka, a tu dwójka. I mam dwie fiszki. Pierwsza będzie z wybrakowanym at, a druga z wybrakowanym the. I ten typ fiszki ma jeszcze jedną właściwość. Mogę tutaj dodać sobie jakiś komentarz, na przykład I wyświetla mi się tłumaczenie. Gdyby przypadkiem było tak, że to pierwsze zdanie zawiera jakieś słowa, których nie znam, lub słowa, których zapominam, lub po prostu nie chcemy wyrobić sobie błędnego przeświadczenia czy błędnej intuicji, co znaczy dane zdanie, albo robimy fiszki dla kogoś. I tak to właśnie wygląda. Czyli z grubsza to są te wszystkie typy fiszek, o których chciałem dzisiaj powiedzieć. Podstawowy jest bardzo przydatny. Ten z wpisywaniem odpowiedzi polecam przede wszystkim do ćwiczenia ortografii, ale też jest spoko dla osób, które mają słabą koncentrację, bo łatwo robiąc po prostu, klikając fiszki, sprawdzając, czy się coś wie lub nie wie, wpaść w taki trans i klikać jak zombie po prostu i średnio się na tym skupiać. Natomiast ten z wpisywaniem odpowiedzi naprawdę zmusza nas do skupienia. Ale to nie wszystko, bo na razie to się mało czym, oprócz algorytmu oczywiście, mało czym się to różni od fiszek takich analogowych. Dlatego też rozpatrzmy jakieś inne funkcje. Pierwsza to fakt, że mogę dodać sobie zamiast słowa, wpisywać słowo, mogę sobie dodać obrazek. Po prostu kopiuję obrazek, jaki widzę, Ctrl V wklejam. Trochę go pomniejszcie, bo inaczej będzie bardzo duży. I tutaj wpisujemy cat. Jak to wygląda w praktyce, kiedy ćwiczymy? Wygląda to w ten sposób. Widzimy kota. Widząc kota trzeba pomyśleć cat. Sprawdzam, czy tak pomyślałem. Pomyślałem. Świetnie. To jest taki bonus. A inna opcja, i to jest dla mnie największa wartość Anki, to jest dodawanie plików dźwiękowych. Skąd wziąć pliki dźwiękowe, to oczywiście materiał na inną okazję. W materiale o mikrodyktancie wspominałem o Eleven Labs. Skorzystajmy z tego, co mam z Eleven Labs.
People are always polite and friendly, which makes me feel welcome.
Czyli mam jakiś plik dźwiękowy, gdzie mam nagraną osobę, która mówi w danym języku. Tutaj zapisuję, co ten koleś powiedział. Tutaj zapisuję sobie na przykład tłumaczenie.
Ale też, i oczywiście można zrobić tak, że z przodu będziemy mieli to również napisane, ale jeśli macie tak jak ja i słuchanie to jest wasza pięta achillesowa, czy nawet kamień u nogi, to możecie sobie zrobić ćwiczenie wyłącznie na słuchanie. Zapis po angielsku wrzucacie w tył fiszki. Możecie go sobie wytłuścić, żeby wam się nie mieszał z tym po polsku.
People are always polite and friendly, which makes me feel welcome.
Sprawdzam, czy rozumiem. I mogę sobie jeszcze, patrząc na ten tekst, odegrać.
People are always polite and friendly, which makes me feel welcome.
Świetnie. Tak. I to jest z grubsza tyle, co chciałem powiedzieć o samym korzystaniu z programu. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Mianowicie, jako że to jest program open source'owy, to ma fajnych użytkowników i na ankiweb.net/shared macie udostępnione przez ludzi talie do nauki. Czyli powiedzmy, że chcemy się uczyć angielskiego, wpisujemy sobie English w wyszukiwarkę, wyskakuje nam to. I na przykład mamy 4000 słów po angielsku. Ściągnijmy sobie taką talię. Jak ona wygląda. Coś mi wyszukiwarka szwankuje, ale już wszystko gra. I ktoś po prostu poświęcił czas, żeby zrobić talię z 4000 fiszek. I te talie można pobrać i otworzyć sobie. Mam jakiś problem teraz z przeglądarką. Spróbuję jeszcze raz. No, świat jest przeciwko nam teraz. O, patrzcie, ile koleś ma okejek. No i to jest taka dobra talia, której używam, męczę nią moich uczniów, którzy są na takim poziomie podstawowym. O, i tutaj macie próbkę. I to będzie wyglądało tak, że macie kontakt,
Contact.
macie to nagrane, a z tyłu będziecie mieli znaczenie, więc możecie sobie sprawdzić, jak to jest wymawiane, czy Was w ogóle interesuje taka talia. Pobieracie.
Kiedy talia się pobierze, otwieracie ją i powinna od razu Wam się otworzyć przez program Anki. Natomiast jeśli się nie otworzy przez program Anki, to musicie wybrać tam opcję, bo plik może być nieznany, otwórz za pomocą Anki. I teraz znowu musicie wybrać użytkownika, w którym chcecie to otworzyć, więc wybieram demonstrację. I zajmuje to chwilę czasu, zanim ta talia się otworzy, bo to jest bardzo duża talia. Także czekamy, czekamy. I wtedy po prostu wejdziecie sobie w tę talię, możecie sprawdzić, czy Wam się podoba, czy chcecie z nią pracować, jak to działa. Inne języki nie ma sprawy. Nie ma zupełnie sprawy. No, wybaczcie problemy z internetem. Lub nie wybaczajcie. No, musicie mi uwierzyć na słowo. O, w końcu są. Wpisujemy, albo tutaj to są jakieś popularne, albo naciskacie tutaj, albo jest, jeśli wasz język się nie znajduje, to wpisujecie, chcecie się uczyć szwedzkiego. No i niektóre talie są lepiej zrobione, inne są gorzej zrobione. Ja polecam robić samemu. Wtedy macie też w pamięci, z jakiej lekcji wybraliście słowo lub zdanie. Tak. To jest chyba wszystko, co dziś chciałem pokazać. Oczywiście program ma jeszcze wiele zaawansowanych ustawień, możliwość kustomizowania fiszek. Naprawdę można z nim zrobić bardzo dużo. Jest lepszy niż wszelkie płatne alternatywy, czy nawet jakieś Duolingo, czy inny bezsens, który nic nie daje. Korzystajcie z Anki, nie tylko do języków obcych w zasadzie, możecie się też świetnie historii uczyć przy pomocy Anki. Jeśli macie tak jak ja i nie zapamiętujecie liczb, to do nauki dat Anki będzie wyborne. To tyle. Jeśli są jakieś pytania jeszcze co do korzystania z programu, chętnie, chętnie odpowiem. Niczego tak nie lubię jak pytania, więc piszcie w komentarzach. A, jeszcze, w jakich proporcjach go używać z innymi technikami uczenia się języków? Na samym początku, jeśli zaczynacie się uczyć języka, proponuję robić fiszki z całymi zdaniami, z plikami audio.
I to może być wasz główny motor napędowy waszej nauki. Natomiast im dalej w las, tym więcej imersji, czyli po prostu czytania i słuchania tekstów, a wtedy Anki schodzi na dalszy plan jako taka 10, 5, 10, max 15-minutowa powtórka codzienna słów, które jakoś nie możecie zapamiętać. Natomiast na samym początku polecam wrzucać tam rzeczy i katować, katować, katować. I zapomniałbym o bardzo ważnej funkcji, mianowicie ustawianiu. O, na przykład mamy tę talię, ściągnęła się.
Hair.
O, i muszę tutaj wpisać her.
Hair.
Prawidłowo wpisałem. Natomiast zobaczcie, tutaj mam 20, czyli 20 nowych fiszek. Dla niektórych to może być za dużo, dla niektórych za mało. Tutaj możecie ustawić, ile nowych fiszek chcecie dziennie. I na przykład macie tylko czas na 5 nowych, to tutaj możecie to ustawić i wtedy dobrze jest, jeśli max 200 fiszek może Was zapytać, starych, nowych, max 200 może Was zapytać dziennie, możecie to sobie ustawić na mniej i on zaproponuje, że żeby to miało sens, jeśli macie 5, to przynajmniej musi być 50. I zapisujemy sobie. Tak to działa. I teraz to już jest na pewno wszystko. Dzięki za uwagę. Tam może jak Wam się to przyda, to możecie dać lajka i zasubskrybować. Jak się nie przyda, to też możecie. I wszelkie pytania, jeszcze raz to powiem, mile widziane. Salut!